Witajcie serdecznie w kolejnym odcinku Kuchennych Eksperymentów. Dzisiaj, no jeszcze nie ma tłustego czwartku, ale pokażę Wam, jak zrobić alternatywną wersję faworków. Nie taką, że musicie się męczyć godzinami, gnieść ciasto, później wykrajać, wyrabiać je, smażyć na smalcu lub oleju, zasmrodzić całą chatę. No i później oczywiście mieć super <laughs> przyjemność z jedzenia. No, ale to będziecie mieli przyjemność z jedzenia i zajmie Wam to tylko 15 minut i będzie czysto w kuchni. To jest bardzo ważne. Będzie czysto w kuchni. Co zastosujemy? Zastosujemy ciasto, żeby zrobić faworki. No to chyba oczywista sprawa, że z ciasta zrobimy, ale trochę innego. Dzisiaj robimy faworki. Co to jest za ciasto? Ciasto francuskie. Tak, tak, już widzę, jak się śmiejecie. Ciasto francuskie. Zdurniał chyba, że będzie robił faworki z ciasta francuskiego. Ale popatrzcie, popatrzcie, moi drodzy. O, już zaczyna mi mówić brzydko kuchnia. Jak łatwo jest je zrobić. Kupujecie jeden wałek, przekrajacie na pół. No nie wiem, czy mi się uda na pół równo przekroić, no ale jakoś piąte przez dziesiąte. No i robicie faworki. Można robić węższe lub takie, jakie Wam są potrzebne, jakie lubicie jeść. Specjalnie nagramy ten film, przynajmniej część przygotowywania faworków, bez żadnych przerw i bez żadnej edycji. No może poza tym, że będzie trzeba poczekać na ich upieczenie, ale no to poczekamy. Ale pokażę Wam, jak szybko można je zrobić. Naprawdę. Przekąska ekspresowo. Ktoś do Was przychodzi lub sami chcecie sobie coś słodkiego zrobić, nie potraficie ciast robić, przekrajacie to na pół. Wygląda to tak, jak faworki się robi. Ja z babcią robiłem wielokrotnie. Przewijacie tutaj, puch i macie faworka. No wygląda praktycznie jak faworek prawdziwy. Czyż nie? Popatrzcie, prosta sprawa. Rozdziawić, wsadzić do środka, przewinąć i macie faworka. I tak wszystkie po kolei, aż będą gotowe. Widzimy się za moment.
Zrobienie tych wspaniale wyglądających faworków zajęło mi 2,5 minuty. No, u Was to było troszeczkę szybciej, bo nie chciałem Was zanudzać tym kręceniem ich. Generalnie łatwo jest je zrobić. 2,5 minuty i macie już gotową bazę. Teraz trzeba rozgrzać piekarnik do temperatury około 200 stopni, najlepiej niech będzie 200-210 w tym przedziale. Wkładamy je do piekarnika na drugi poziom od dołu i pieczemy przez około 10 minut. No musicie zwracać uwagę, jak już będą takie bardziej złotawe, to trzeba je wyciągnąć, żeby nie dopuścić takiej sytuacji, że nagle nam się spalą. Już to robimy, wracamy z gotowym rezultatem. Faworki po upieczeniu wyglądają tak, ale jeszcze lepiej będą wyglądać, a najlepiej będą wyglądać o tak. Posypać dużą ilością cukru, bo ciasto cukru nie zawiera, więc może Wam nie smakować. Możecie podawać z czymkolwiek tam sobie zechcecie. Ale ja sugeruję tego typu podawanie. Goferki, nie goferki, jakie goferki? No co ja gadam, no gofry mi po głowie chodzą, a to są przecież nasze faworki. Rewelacyjne faworki z ciasta francuskiego. <laughs> Możecie podać je z rewelacyjnym dżemikiem, jeśli sobie sami robicie w domciu. A jak nie, z puderkiem do dobrej kawy, herbaty lub na przykład do czystka, o którym na drugim kanale kilka słów powiedziałem, więc zapraszam Was na kanał ojca, teraz już mój, na którym dowiecie się, w czym Wam czystek może pomóc. Czystek, faworeczki, świetna kombinacja. Na pewno się szybciej strawią <laughs> z czystkiem niż bez. To tyle na dzisiaj. Miłego dnia Wam życzę, wieczoru. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć! Ale jeszcze jedno, bo mi zarzucicie, że o, zrobił ciastka, zrobił ciastka, faworki, faworki, a nawet ich nie spróbował. Dobrze, postaram się, moi drodzy, dzisiaj nie będę mlaskał. Będę po cichutku jadł. Ale naprawdę są dobre. Na razie, trzymajcie się. Hej.